Mąż pani Anny, posłuchajmy, co mówił o stanie swojego syna.
Stan syna cały czas jest bardzo <clears throat> trudny. Podjąłem decyzję, żeby pójść z dzieckiem do psychiatry. Po prostu się boję.
Oj, ojciec płacze.
Czy on panu mówi, czy powiedział właśnie u psychiatry o tym wszystkim dopiero?
Syn mimo wszystko stara się ukryć emocje. Mało ze mną rozmawiał na ten temat, dopiero otworzył się przed psychiatrą. Psychiatra zalecił, żeby ograniczyć dostęp do przedmiotów, które mogą być wykorzystane do samookaleczenia, czy w ogóle mogą zagrażać bytowi dziecka.
Tak ludzie gnębią. Tusk.
No jestem przerażony, bo nie wiedziałem, że takie tendencje samobójcze mogą wystąpić.
Dramatyczna, przyznają Państwo, jest to relacja, bardzo słaby jest stan tego 13-letniego dziecka, ale wiemy też, że tam jest drugie dziecko, dziewczynka, która również jest w bardzo kiepskiej kondycji psychicznej. Jak Państwo widzą, także cała rodzina cierpi na decyzję o tym, by kobietę Anna W. umieścić w areszcie. Tak naprawdę kobieta miałaby przed prokuraturą odpowiadać za jakiekolwiek przestępstwa urzędnicze, które de facto badane są wyłącznie na dokumentach, więc tak jak rozmawiam z adwokatami, jak rozmawiam z prawnikami, to oni mówią, nie było tak naprawdę najmniejszej potrzeby, by umieszczać kobietę w areszcie tymczasowym, bo takie prawy bada się przede wszystkim na dokumentach.
Małgosia Gałka z naszego newsroomu, tak rzeczywiście tak jest i potwierdziła to pani Katarzyna Kucharska w rozmowie wczoraj w Dniu w Polsce 24 w bardzo podobnej sytuacji umieszczona w areszcie wydobywczym. Kobieta, która zajmuje się niepełnosprawną mamą, także na bazie dokumentów można było to śledztwo przeprowadzić, być może zastosować inny środek zapobiegawczy. Małgosiu, dziękuję Ci raz jeszcze. I Żaklina Skowrońska teraz z nami. Witamy Cię, Żaklino. Żaklina śledzi krok w krok obywatelskiego kandydata na prezydenta, doktora Karola Nawrockiego, który dzisiaj po raz pierwszy w trasie wspólnie z małżonką Martą.
Tak, dokładnie.
In the beginning God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, Let there be light. And there was light. And God saw the light that it was good. And God divided the light from the darkness. And God called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day.
And God said, Let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters. And God made the firmament, and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. And it was so. And God called the firmament heaven. And the evening and the morning were the second day. And God said, Let the waters under the heaven be gathered together unto one place, and let the dry land appear. And it was so. And God called the dry land earth. And the gathering together of the waters called he seas. And God saw that it was good. And God said, Let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and let them be for signs and for seasons and for days and years. And let them be for lights in the firmament of the heaven to give light upon the earth. And it was so. And God made two great lights, the greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night. He made the stars also. And God set them in the firmament of the heaven to give light upon the earth, and to rule over the day and over the night, and to divide the light from the darkness. And God saw that it was good. And the evening and the morning were the fourth day.